Mo to także rozmowa. Zapraszam Państwa serdecznie na premierowy odcinek nowego cyklu osobowości. Pierwszą mocną osobowością będzie pan prezes Adam Trybusz, prezes Andersia Property, inicjator i twórca wielu topowych inwestycji w strategicznych miejscach i lokalizacjach. Zapraszam. W mediach często padało takie sformułowanie, że w Poznaniu przy placu Generała Andersa powstaje poznański Manhattan. Czy rzeczywiście budujecie Państwo drugi Manhattan?
Pracujemy, proszę Państwa, nad kolejnymi projektami. Zmieniamy miasto Poznań. Słyszymy, że czasami zmieniamy i budujemy poznański Manhattan. Ja unikam tego porównania. Budujemy centrum Poznania. Manhattan jest w Nowym Jorku. Poznań do Nowego Jorku ma się nijak. I tak jak wiele innych miast. Proponuję za każdym razem, żebyśmy się pozbyli tego kompleksu, żebyśmy nie mówili o poznańskim Manhattanie, żebyśmy nie mówili o poznańskim sukcesie, bo, bo to wygląda, że poznański sukces to jest jakiś inny sukces, że ktoś, kto ma sukces, a to nie jest poznański sukces, to to jest inny sukces. W związku z tym jakoś tak czuję się wolny w tym mieście, swobodny w tym mieście, dlatego że nie urodziłem się w Poznaniu, nie jestem urodzonym lokalnym patriotą, jestem nabytym lokalnym patriotą i dostrzegam i dobre, i złe strony tego miasta.
Ja chciałabym się trochę do tego sukcesu odnieść i zatrzymać przy nim, bo być może już nie będziemy mieli okazji wrócić. Czym jest dla Pana sukces? Bo mam wrażenie, że on, ta, ta definicja się zmieniała przez, przez lata.
Znalazłem się w pewnym momencie, korzystając ze szczęścia, bo szczęście trzeba mieć, ale oprócz tego, że trzeba mieć, trzeba umieć je złapać i popielęgnować. I mnie się to udało. Pracowałem z pasją, robiłem to, co chciałem robić. Robiłem po to, żeby stworzyć pewien projekt, żeby zmienić otaczające otoczenie, żeby zrobić coś ponadprzeciętnego.
I tylko to pozwoliło mi osiągnąć to, co pani nazywa sukcesem. Sukces nigdy nie jest celem, nie? Absolutnie to musimy, to musimy pamiętać i to chyba wszyscy wiemy.
Tak.
No. Można się napracować i nie odnieść sukcesu. E, można się napracować i, i odnieść sukces, tylko że, że media o tym nikomu nie powiedzą, w związku z tym też nie mamy tego sukcesu.
Też dobrze.
No.
To też dobrze.
E, ale jeżeli nie jesteśmy medialni, to możemy się cieszyć tym sukcesem w zaciszu domowym i być również szczęśliwym. W związku z tym sukces jest pojęciem dla mnie zewnętrznym.
Mhm.
To, to otoczenie postrzega, postrzega sukces. Ja widzę samorealizację, wielką przygodę, ogromne przyjaźnie, w międzyczasie doświadczenie zdobyte, co jest treść mojego życia.
Panie prezesie, a jak zaczęła się Pana przygoda z rynkiem inwestycyjnym? Ona szybko okazała się czymś więcej niż tylko przygodą.
Tak, ta historia zaczęła się wiele lat temu i gdybym miał świadomość wtedy, że ona zajmie mi praktycznie rzecz biorąc takie całe dorosłe życie zawodowe, to pewnie bym się przestraszył i bym tak głęboko w to nie wszedł. Ale po osiemdziesiątych latach, w których już pracowałem, ale gospodarka w Polsce była mocno stłamiona stanem państwa i, i porządków w nim. W związku z tym, jak wybuchł ten rok dziewięćdziesiąty ze swoimi wszystkimi możliwościami, to, to myśmy, młodzi ludzie, może już nie aż tak młodzi, bo nie dwudziestopięciolatkowie, bo studia kończyłem w siedemdziesiątym dziewiątym roku, ale chcieliśmy ogarnąć wszystko, co było możliwe w zasięgu. I z końcem lat dziewięćdziesiątych razem z moim współpracownikiem, przyjacielem założyliśmy firmę i uczestniczyliśmy bardzo aktywnie w przekształceniach własnościowych, w prywatyzacjach. Byliśmy firmą konsultingową. I w tym czasie również zetknąłem się z potrzebą obsługi rynku nieruchomości. Poczułem się w tym zupełnie swobodnie. Stałem się jednym z mocniejszych osób, myślę, na rynku. Zawdzięczałem to swojemu podejściu zawodowemu. Nie byłem budowlańcem. Patrzałem na nowy rynek raczej oczami inwestycyjnymi niż kategoriami konstrukcyjnymi. Z wielką ufnością, nadzieją spojrzałem na szansę, która mi się rysowała. Oczywiście nie miałem żadnych pieniędzy, które byłyby w jakikolwiek sposób porównywalne ze skalą inwestycji, ale stwierdziłem, że no, wiele osób nie miało pieniędzy na początku, ale kiedyś je mieli. To może to jest ten moment, żeby starać się zarobić.
I doszedłem do wniosku, że nie jest to projekt dla mnie. Ja muszę mieć ze sobą kogoś, kto ten projekt poniesie. I skontaktowałem się z firmą Price Waterhouse. Miałem tam przyjaciela i zaprosiłem ich do stworzenia konsorcjum, gdzie firma z tej wielkiej piątki, taki sztandar również transparentności, e, zaproponuje miastu, jak można zrealizować taki duży projekt. Trafiłem tam na bardzo sympatycznych, przyjaznych mi ludzi, e, przede wszystkim szefa Boba Bergera i, i jego dwóch współpracowników, pana Chrisa Grzesika z pochodzenia Polaka urodzonego w Londynie i pana Józefa Borowskiego z pochodzenia Polaka urodzonego w Vancouver. I zaczęliśmy starać się zdobyć ten projekt. Złożyliśmy również ofertę nie finansową, tylko ofertę, jak należy taki projekt poprowadzić, jak należy poszukać rzeczywiście inwestora, jak wypracować ryzyka, tak żeby to miało ręce, nogi i było bezpieczne dla miasta. I zostaliśmy po roku, w dziewięćdziesiątym czwartym roku, ósmego marca poinformowani w Dzień Kobiet, poinformowani, że ten nasz pomysł, ta idea zabudowy Placu Andersa bezpieczna, nierozdymana, niejednoetapowa, najbardziej odpowiada również celom, celom miasta. dziewiętnastego kwietnia w roku dziewięćdziesiątym czwartym zawarliśmy z miastem, konsorcjum Price Waterhouse i Probuild mojej firmy umowę, wieloletnią umowę o usługach deweloperskich. Jej celem było wyszukanie, wyszukanie inwestora. Zakończyliśmy budowę, zadowoleni, bowiem również żeśmy ją skomercjalizowali <clears throat> nadspodziewanie szybko. Bank Zachodni W B K ulokował się ze swoją siedzibą w budynku Poznańskie Centrum Finansowe. Ale zanim się ulokował, a miał rozpoczęty swój projekt i ideę wybudowania swojej centrali przy ulicy Maratońskiej, tam gdzie dzisiaj jest Centrum Maraton i zespół budynkowy Maraton, miał koncepcję budowy swojego własnego projektu. Myśmy przekonali bank, że nasze rozwiązanie jest korzystniejsze, dlatego że bank ma się koncentrować na swojej działalności, a nie na wydawaniu środków na budowanie aktywów. Trafiliśmy na podatny grunt. Były też tam nowe osoby w zarządzie. Zaprzestano myśleć o budowie zespołu przy maratonie, przy ulicy Maratońskiej, ale skoro zaprzestaną, to powiedziano, to musicie to od nas kupić, bo to jest w naszym portfelu, my tego w ogóle nie potrzebujemy. W związku z tym nagle się okazało, że to już nie jest przygoda jednego projektu, że rozpoczyna się przygoda na, na wielką, na wielką skalę. I wtedy w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym, jak podpisywaliśmy umowę z Bankiem Zachodnim W B K, to musieliśmy kupić kawałek gruntu za pięć milionów dolarów. No to wtedy w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku za pięć milionów dolarów można było zrobić ogromne rzeczy, a tutaj niestety musieliśmy kupić ten grunt, bo to był warunek tego dealu. Był taki moment, że byliśmy gotowi ten grunt sprzedać, bo ten projekt nie miał końca. Przygotowywaliśmy ten drugi projekt na przy ulicy Maratońskiej, wszystkie dokumenty planistyczne z pozwoleniem na budowę i sprzedaliśmy projekt za dwadzieścia milionów dolarów, za dwadzieścia milionów euro, przepraszam. To był taki czas, który się zdarza raz w życiu i mnie się udało w nim uczestniczyć i od tego momentu stałem się inwestorem. Proszę Państwa, przeleciałem szybko. Gramy na najwyższym poziomie, bo mamy takie chwile, gdzie jak zrealizujemy projekt, to musimy się ucieszyć. Naszym projektantem jest Stanisław Sipiński, jego pracownia. Dobrze się z nim czujemy. Staszek jest perkusistą. Razem w związku z tym gramy. On gra, ja dyryguję. Każdy wie, po co w tym projekcie funkcjonuje, dlaczego, co chce osiągnąć. I ta przygoda trwa. Ta przygoda trwa. Niektórzy się dziwią, dlaczego ona trwa cały czas z pracownią Stanisława Sipińskich. Między innymi dlatego, co mówię za każdym razem, jak mam kontakt z architektami, adeptami może e, zawodu architekta, czyli ze studentami architektury, mówię im, że powinni wymóc e, na dziekanie i dalej na e, rektorze uczelni, żeby ich wydział zmienił nazwę i profil. Żeby przestał być to Wydział Architektury, który w Poznaniu powstał jako odłam Wydziału Budownictwa, z tego co wiem, tylko żeby to był Wydział Architektury i Inwestycji. Dlatego, że jeżeli architekt nie wie, na czym polega inwestycja, to powinien projektować domki jednorodzinne, a nie obiekty komercyjne. Bez wiedzy procesu inwestycyjnego i rachunku pieniądza i wszystkich zależności trudno jest pracować z architektem skutecznie nad projektem komercyjnym. O architekt, który to rozumie, staje się partnerem.
On wie, że ten deweloper razem z tym architektem budują produkt, który w ogóle nie jest przeznaczony dla dewelopera, tylko razem budują produkt, który jest przeznaczony dla rynek funduszy. W związku z tym partnerem w tym projekcie jest zarówno architekt, jak i generalny wykonawca. To jest święta trójca, od której zależy sukces po to, żeby zrobić dobry kontrakt, dobry projekt i dobrze go skomercjalizować i sprzedać.
Jeżeli chodzi o to, co dalej, bo już częściowo Pan odpowiedział, mówiąc o, o tym, że rynek podpowie, ale jeżeli chodzi o osobiste Pana podejście do celów i tego, co, co w przyszłości, jakie ma Pan e, perspektywy, cele? Nie pytam konkretnie, ale bardziej pytam o zapatrywanie. Cały czas jest głód?
Proszę Panią, ja funkcjonuję, proszę Państwa, ja funkcjonuję obok dużego dewelopera instytucjonalnego, jakim jest Von der Heyden Group. Ułożyłem się bardzo dobrze z głównym udziałowcem i funkcjonuję trochę niezależnie jako deweloper lokalny, firma rodzinna. W związku z tym ten głód chcę zostawić moim dzieciom. Ja skończyłem sześćdziesiąt pięć lat. Ja nie czuję się staro, ale ja dostrzegam wyraźnie, że mogłem się rozwijać również dlatego, że nie miałem konkurencji w rodzinie, będąc młodym chłopakiem. Natomiast jako toksyczny ojciec jestem konkurencją dla moich dzieci, dla moich synów. W związku z tym to, co chcę zrobić, to dopiąć projekt Andersia Silver i wycofać się. Dlatego, że inaczej zabiorę szanse rozwojowe moim synom, czy w ogóle dzieciom, które ze mną współpracują, i ich najbliższym młodym współpracownikom. To jest, trzeba mieć świadomość, tak ja postrzegam również swoją powinność, że trzeba odejść we właściwym, we właściwym momencie.
Wiedzieć, kiedy ze sceny zejść.
<clears throat> Na pewno tak, przepraszam.
Trochę mi to też nawiązuje do tematu wartości, bo człowiek jest jeden, wartości są, powinny być spójne, rodzina i biznes. Jednak bycie liderem w rodzinie to z tego, co Pan mówi, coś innego niż bycie liderem w pracy.
To bycie liderem w pracy i bycie liderem w rodzinie bez wątpienia jest inne, dlatego że powinniśmy separować troszeczkę życie rodzinne od, od życia zawodowego, ale to jest bardzo trudne, dlatego że, proszę Państwa, no, większość wolnego czasu <clears throat> poza snem mimo wszystko spędzamy w pracy i to, to jest powszechne.
To jest powszechne, ale niebezpieczne, bo nasze pokolenia to jeszcze robiły z wyboru, a dzisiaj młodzi ludzie, którzy mają dwadzieścia kilka lat, dwadzieścia pięć lat, <clears throat> zostają wkręcani w maszynę korporacyjną, która zaczyna e, pozbawiać ich życia rodzinnego. To też e, moja, moja, moja obserwacja. A cały model, który tworzy się funkcjonowania na rynku tych młodych ludzi, to jest model, który pozbawia ich rodziny w naszym sposobie tego pojęcia, pojmowania tego pojęcia.
Idziemy, wychodzimy w takim razie z tematu lidera, ale trochę wracamy do tych młodych ludzi, o których pan wspomniał, którzy są wpuszczeni w pewną maszynę, która pozbawia ich rodziny. Ja myślę, że pozbawia ich, pozbawia ich. Wybór ma każdy, tylko jakby sugeruje pewien, pewien styl. Myślę, że czegoś jeszcze młodzi ludzie są pozbawiani obecnie, albo dają się pozbawić, wizji swojej przyszłości. To znaczy spotkałam się ostatnio z opinią jednego przedsiębiorcy, który mówi, że widział już wielu liderów, adeptów przedsiębiorczości, którzy mieli wielkie plany i wielkie wizje, ale na poziomie marzyciela zostali. Czyli nie udało im się przejść przez ten etap od wizji do realizacji. Chciałam o to zapytać, bo panu się niewątpliwie to udało.
Proszę Panią, no bo to jest, bo to jest niezmiernie trudny etap. To jest niezmiernie trudny etap i e, ja obserwując pokolenie moich dzieci, mówiąc też o tym, że jestem toksycznym rodzicem, e, dostrzegam e, stworzoną przez siebie i przez e, splot okoliczności niezależny pewną poprzeczkę, która jest trudna do przekroczenia. I ona jest trudna do przekroczenia wszystkim innym młodym ludziom, choć może te wydarzenia, które ich dotyczą, są nieco inne, ale one, można o nich też opowiedzieć, bo proszę Państwa, ja zrobiłem bez wątpienia ogromny krok, nazwijmy to jakimś tam rozwoju biznesu. Zaczynając od młodzieńca z aparatem fotograficznym Praktika L dwa i z radiem tranzystorowym, stałem się przedsiębiorcą o, o jakimś tam znaczeniu lokalnym, ale to się wydarzyło tylko dlatego, że był przełom, historyczny przełom, był rok dziewięćdziesiąty, czy lata dziewięćdziesiąte, z państwa komunistycznego staliśmy się państwem rynkowym i ten moment dał ogromne szanse. I ten moment dał ogromne szanse, nie tylko mnie, dał wielu ludziom ogromne szanse. Jednym większe, drugim mniejsze. Ja bez wątpienia złapałem się chyba na tą trochę większą szansę, ale jest bardzo dużo ludzi, którzy polokowało się świetnie w organizacjach, w korporacjach, na stanowisku dobrych menadżerów, ale oni są ciągle młodzi, a tych młodych, naprawdę młodych przybywa.
I dla nich już nie ma tego miejsca, a oni uważali, że to jest naturalne, bo skoro ich rodzice tak szybko awansowali, tak się świetnie rozwijali, e, mieli taką dynamikę zmian, te dzieci to odczuwały i one wchodzą na rynek pracy i nie ma tej dynamiki, bo ci średni wiekiem, trochę szpakowaci albo jeszcze troszeczkę starsi, dzięki medycynie i higienie e, życia są ciągle e, sprawni, są intelektualnie świetnie przygotowani do pełnienia swoich funkcji i oni wcale nie mają ochoty odejść. I gdzie mają iść dobrze wykształceni młodzi ludzie do pracy, nawet na dobrych zagranicznych uniwersytetach, skoro nie ma miejsca?
Szklany sufit.
Jest szklany sufit, no. Dlatego, proszę Państwa, wszystkie państwa na potęgę kształcą młodych ludzi, bo jakby ich nie kształcili, to by je musieli na ulicę wysłać.
Mhm.
Przecież kształcimy młodych ludzi tylko dlatego, że nie mamy dla nich, może przepraszam, nie tylko dlatego, ale kształcimy młodych ludzi ciągle i permanentnie tak długo, bo nie mamy dla nich oferty, w których oni by się mogli sami kształcić i rozwijać. Bo można mieć dwadzieścia lat i, i mieć wizję i chcieć zrobić biznes i się dokształcić w międzyczasie, e, również e, zrobić doktorat i, i może habilitację, tylko że trzeba mieć tą szansę, trzeba mieć to miejsce. A dzisiaj jest brak tej wolnej przestrzeni dla tych młodych ludzi. Ona jest bardzo mocno zajęta. Do tego dochodzi sztuczna inteligencja, powszechna robotyka. Także ci młodzi dzisiaj chyba mają trudniej niż my mieliśmy. Żyją w pozornie wolnym świecie, wszystko im wolno, ale my chyba już wiemy, że telefony im będą rozdawane wszystkim za darmo. Nikt nie będzie płacił dziesięć tysięcy złotych za iPhone'a nowego, tylko wszyscy dostaną za darmo, bo dla każdego z nich to jest sterownik, to jest driver.
Mhm. Mhm. Pilot zdalny.
I, i muszą, muszą się z tym ci młodzi ludzie otrząsnąć. Muszą dostrzegać troszeczkę innych wartości niż serwują im media społecznościowe.
Mhm.
Dlatego przyszedłem do Państwa z tymi dwiema książkami, bo o, to są książki o liderach. I nie jestem e, kaznodzieją, ale dostrzegam tą ogromną wartość w przekazie tej książki.
Ja mam jeszcze bardzo dużo pytań. Też nie wyczerpaliśmy naszej prezentacji, pana prezesa prezentacji, ale czas nieubłaganie nas goni. A ja właśnie w tym momencie chciałabym skończyć, bo to jest piękna puenta. To znaczy chodzi o poszukiwanie swojego miejsca. Myślę, że każdy różni nas przede wszystkim miejsce na tej drodze, na której się znajdujemy, ale wszyscy jesteśmy w drodze. I dziękuję za to, że podzielił się pan z nami dzisiaj tymi swoimi doświadczeniami, wnioskami, refleksjami, bo mam nadzieję, że zarówno nasi słuchacze tutaj dzisiaj na sali, jak i widzowie w internecie będą w stanie te wnioski prze, przepracować i zrobić z nich coś dobrego w swoim życiu, żeby one, żeby one wydały owoc.
Proszę bardzo, dziękuję. Przez, przez pierwsze tygodnie nie będę czytał komentarzy pod filmem.
<laughs> Możemy się umówić, że zrelacjonuję panu przez telefon.
Bardzo proszę.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Również dziękuję.